Pornstar Ari. <laughs>
Te wyniki poprawię.
Mhm. Też sobie wszystko ustawię elegancko, żeby się łatwiej komentowało. No i zobaczymy, czym nas zaskoczą. Ruszyli już zawodnicy jednej i drugiej drużyny, WeAreTheGolems oraz zespół Dzieci z Sosnowca. Pytanie tylko, czy będzie znów jakaś finezyjna taktyka, strategia czajenia się w krzakach, czy jednak na spokojnie poczekają do pojawienia się pierwszych stworów, pójdą na linię, zrobią swoją dżunglę i jednak będziemy świadkami jakiegoś spektakularnego mm, ganku.
Jeszcze sobie ustawię wszystkich w pozycjach właściwych, czyli jungler do junglera.
Obławy na rywali.
Tradycyjnie ludzie zawsze lubią to mieć porządek.
Tak jest. Tak jest. A to ciekawe. Czy nie zwróciliście uwagi na jeden drobny szczegół?
A jaki?
Mianowicie zawodnicy drużyny Dzieci z Sosnowca zamienili się nie tylko, czy mają nie tylko nowe postacie, ale też nowe role. Timon w poprzednim meczu grał tą Vayne na dolnej alei, a teraz zobaczymy go na alei środkowej. Z kolei, z kolei Rabla, którego mogliśmy kojarzyć z Syndry, która dostała no niestety mocno po tyłku, teraz będzie grał Jinx.
No, rzeczywiście. No, ciekawe taktyki. Może jakieś wyższej szkoły?
Wyższej szkoły bansu i grania. No nie wiem, może tak.
Może tak.
<laughs> D F G na bocie.
Tak, albo po prostu gracz jest tak na tyle utalentowany, że potrafi grać dwoma rolami. Ja takiego gracza uwielbiam na tych rankingowych rozgrywkach, bo przynajmniej wie, że jak wybierze rolę dwóch postaci, to będzie zawsze zadowolony.
Biedna Cassiopeia bez many.
Zobaczymy, czy zrobi blobuffa.
Może mieć problem bez many, no ale zobaczymy, co z tego wyniknie. Okazuje się, że to wcale nie musi być takie <laughs> proste. Poppy już wywiera presję swoich przeciwników. Stark jednak gotowi, żeby za cenę życia i śmierci bronić swojego strzelca. Nes też będzie z pewnością grał bardzo agresywnie, bo pokazał to w poprzedniej, poprzedniej grze, tak, że lubi grać finezyjnie, że lubi pokazywać się. No i często też ma takie zagrania typowo pod publikę, tak, żeby wszyscy właśnie go podziwiali.
Mhm. Tam nagradzali za super akcję.
No a Cassiopeia dalej walczy z tym blue, ale uda się, uda się. To było długie blue.
Tutaj mała potyczka na środkowej linii, ale remis. Nikt nie wygrał, nikt nie zyskał. Sopeja w końcu się udało.
Starcio w międzyczasie... Mhm. Starcio w międzyczasie walczy, walczy z krabem.
Tutaj Cassiopeia ledwo, a jednak nie udało się.
Zespół nagrywa. <laughs>
<laughs> Wilki zabiły.
Ach, te wilki takie O P.
<laughs> Teraz będzie milion tematów na forum. Rito, please nerf wilki.
<laughs> Że tak powiem, nie wywołuj wilka z lasu. <laughs>
<laughs>
Okej.
Górna aleja. Mimo że farma farmą, ale jest przewaga dziesięciu creepów dla Gangplanka.
No niby jest, ale to jest dopiero początkowa faza rozgrywki, to się jeszcze może wiele wydarzyć. Simon teraz starczył z Independent. Zobaczymy, co Kha'Zix zrobi. Zadaje sporo obrażeń Ahri, która nie ma many. Teraz musi się uleczyć i spokojnie wraca do dalszego, powolnego zabijania kolejnych stworów.
Drużyny grają teraz jakoś bardziej pasywniej, bardziej, bardziej bezpieczniej, o.
Mhm.
Zdecydowanie dzieci ze Sosnowca, to dla nich to jest ostatnia gra. Jeżeli przegrają, są out. Jeżeli wygrają, no wtedy będzie ta trzecia gra, w której będą musieli bardzo się postarać. Więc po podchodzą do tej gry bardzo spokojnie, są bardzo ostrożni, chcą nie popełniać jak najmniejsze te błędów.
Jestem ciekawy właśnie co do tej gry na górę Play, bo w poprzednim meczu X-Space Play Gaming był chyba jedynym graczem drużyny Dzieci z Sosnowca, który wygrał swoją linię, zabijając nawet w pojedynku jeden na jeden Tibera, nie tylko z pomocą tej Shyvany, którą widzieliśmy w poprzedniej grze.
To jak co na midzie się szykuje?
No i teraz też jest presja. Faktycznie Sapcio atakuje Kha'Zixa, <laughs> Kha'Zix też odpowiada mocnym atakiem. No i patrzcie, jest przyczajony tutaj Cassiopeia, która w razie czego może dołączyć do ewentualnej bitki. No i kolejne starcie z wilkami. Czy uda się tym razem Cassiopei je pokonać?
Kazyk akurat użył Ignite'a na Fizie, więc e, troszeczkę może waste, ale że powstrzymało Fiza przed jeszcze większą agresją. To też wywarcie takiej psychologicznej bitwy. Nie ganguj mnie, bo cię zabiję.
<laughs>
Proszę bardzo, masz Ignite'a na buzie.
Patrz, udało się. Cassiopeia zrobiła jednak te wilki, więc jednak nie, nie trzeba ich nerfić. A w międzyczasie na górnej alei Gangplank pojedynkował się z Nasusem. Bardzo dużo obrażeń otrzymał Pirat. Już tam zmierza Cassiopeia, wije się jak dzika. Użyty jeszcze flash przez Gangplanka, no ale to może być nie koniec.
O!
Spowolniony X-Space Play Gaming z dużymi obrażeniami.
Leży.
Czy ta trucizna go dobije? Mamy pierwszą krew, pierwsze zabójstwo w tym spotkaniu dla drużyny niebieskiej.
Nie wierzę.
Więc WeAreTheGolems wychodzą na skromne prowadzenie.
Nie wierzę w tę Cassiopeję. Przyszła po prostu, poisonowała przeciw...
Chyba poszła.
No i skończyła. Pomimo, że się wyłożyła na wilkach, to jeszcze pierwszą krew była. Czyżby postać była zbyt O P?
No ale niewiele brakowało, a jednak Gangplank by to przeżył. No jednak to połączenie trucizny z czerwonym wzmocnieniem i dużymi obrażeniami w czasie sprawiło, że no jednak pod tą wieżyczką musiał umrzeć.
Mm, Tiver teraz sporo obrażeń otrzymał. Gangplank powraca do radosnego farmienia, czym Ronald McDonald. Mm, a Simon na środku alei raz za razem próbuje się pojedynkować z tym Kha'Zixem, ale Kha'Zix ma o wiele mniej, mniej punktów zdrowia, więc na pewno nie będzie wchodził all-in, żeby zgodzić swojego rywala.
Myślę, że nam idzie, może być all-in z Ahri, a za chwilę, jeżeli tam punkty życia troszeczkę bardziej zje, zje tego Kha'Zixa. Chyba Kha'Zix jednak zdecyduje się powrócić do bazy, lepiej zagrać bezpiecznie niż potem płakać. <laughs> Zostało się, próbowało się dobić te dwa creepy ostatnie, minionki, a tu no, niestety przeciwnik nas zolinuje.
<laughs> Patrz, kto biegnie, patrz na ciąga na dolnej alei, Stark z problemami, jest Haderek, rozpędza się kolejne uderzenia z Wingfang, kolejna trucizna nakładana, ale tym razem Leona przeżyje. Ale to jest to, o czym Furia mówiliśmy, Stark zaatakował, to Stark rozpoczął inicjację tej walki, no i wtedy jak znikąd po prostu pojawiła się Cassiopeia, która wijąc się dziko prawie pokonała przeciwnego Marksmana.
S O P jakby poszła troszeczkę dalej, to by miałaby problemy, ale na szczęście obrała ten dobry kierunek, weszła do swojej dżungli. Fiza by spotkała albo Ahri, no niestety. Też nie...
Powiem ci szczerze, że ta gra dla Fiza jest póki co bardzo bezpłciowa, ale teraz spójrzmy na Simona, który pojedynkuje się z Independent, użyty jeszcze ultimate i to się źle dla niego skończyło.
Oj, zmisowany charm.
No ten błąd, błąd z użyciem mm, ultimate'a, ewidentny.
Ewidentny. No.
Gdyby ten Spirit Rush nie był użyty w stronę przeciwnika, tylko właśnie w stronę wieżyczki, jeszcze by sobie spokojnie odskoczył, to by wyglądałoby to zdecydowanie inaczej, ale niewymuszony błąd po stronie midlanera drużyny czerwonej. No i mamy dwa do zera dla drużyny WeAreTheGolems.
Jeszcze ten czar nie, nie został trafiony podczas wymiany, to też tak zwróciło całkowicie szale już, może, znaczy całkowicie zamknęło wszystkie opcje do wygrania tego małej potyczki czy małej bitewki.
Mhm. Bardzo podoba mi się przedmiot budowany przez, mm, przez Ahri, czyli, przepraszam, przez Kha'Zixa, czyli Hexdrinker, który z jednej strony daje właśnie nam sporo obrażenia na Kha'Zixie, możemy zadać ich jeszcze więcej i do tego mamy sporo odporności magicznej, magicznej, dzięki czemu nie musimy się aż tak ba- bać, czy nas ta Ahri trafi, czy nie.
Ten pojedynek na topie,
A na topie widzimy, że z problemami Pirat Space Play Gaming starał się ewakuować, no ale Tiver z tym mocnym ultimatem pognał za nim jak wściekły pies.
ale nadal nikt tam nie padł. <laughs>
<laughs> Ale, ale było gorąco, było gorąco.
Farmią dalej.
Okej, może nie było tego finalnego skutku, nie było faktycznego fraga, to jednak było bardzo gorąco.
Nadal tej wymiany z... Myślę, że Gangplank troszeczkę overextenduje. Biegnie Sapcio.
Patrz teraz na Simona, musiał flashować od swojego oponenta. Widać, że nie do końca wie, jak odnaleźć się w tej niedobrej sytuacji i nie do końca wie, jak ma pokonać przeciwnego midlanera.
Gangplank akurat miał pomoc od Fiza, szybko się to wyjaśniło.
Tak, na topie dokładnie tak.
Świetny ultimate.
Mhm.
Zrzucił Nasusa, zero możliwości ucieczki.
Tak jest, więc yy, nie dość, że Gangplank ma teraz więcej farmy, to jeszcze pokłada to symboliczne zabójstwo na swoim przeciwniku. No i kto wie, może to właśnie Gangplank będzie tym, który poprowadzi swoją drużynę do pierwszego zwycięstwa w tej serii.
No, mam taką nadzieję. No, nadal na tym idzie bardzo krwawe potyczki. Stop wymiany następują od Ahri albo od tego, ale
Ale patrz teraz na Don Oliwia, ciągle już ta Cassiopeia z problemami Rabrak. Jest także Stark, który może mieć problem, żeby uciec. Jest Feke, goni teraz Net za swoim rywalem. Rablak z problemami odpalony Ultimate od Cassiopei i udaje się ostatecznie zgładzić strzelca drużyny czerwonej. Wow! Moc tej Cassiopei, te obrażenia, ta finezja, ten pewnego rodzaju błysk, tak, w oku, gdy tylko się pojawia, wiesz, że musisz uciekać, wiesz, że musisz się ewakuować, bo po prostu nie przeżyjesz starcia z tym potworem.
a nam idzie też. Kazik tak miażdży Ahri, że uh, nie ma szans. Skacze do niej, spróbuje jakoś poszarpać. Na Ahri nie ma w ogóle całkowicie szans w tych wymianach takich, które trwają tylko parę sekund.
Mm, Ahri musi właśnie znaleźć sposób na tego Kha'Zixa. Czy bardziej skupia się na mm, powolnym farmieniu, czy jednak starać się farmić. Ona nie ma odpowiedzi na te skoki. Okej. Jak idzie skok Kha'Zixa, od razu powinien iść czar. Wtedy jak on zostanie trafiony, zadać mu trochę obrażeń, oberwie raz w głowę, oberwie drugi raz i z pewnością wtedy jego zapał do tych kolejnych skoków, do tych kolejnych inicjacji nie będzie już tak duży, bo będzie musiał uważać na swoje zdrowie. Drugą możliwością rozwiązania tej problematycznej sytuacji jest to, że po prostu musi powiedzieć swojemu junglerowi: Fizz, pomóż mi na środkowej alei. Jeżeli ten Fizz pojawi się raz, drugi, trzeci na, na midzie, to że Kha'Zix będzie grał bardziej zachowawczo, no i dzięki temu Ahri będzie mogła spokojniej rozgrywać tę grę.
No zdecydowanie tak, Fizz musi tutaj no, zdecydować, gdzie pomagać. Na pewno na bottomie nie, bo już bottom troszeczkę jest tak troszeczkę do tyłu, także no nie opłaca się wspierać zawsze tych linii, które przegrywają. Lepiej wykorzystać swoje zasoby na taką linię, która już jest do przodu i bardziej ją snowballować. Ale tutaj akcja na bottomie.
Agresywnie Ness się rozpędza, Stark z problemami, ruszyła Leona przeciwko swojemu oponentowi. Widzimy, że Rablak próbuje robić co tylko może. Bardzo mało punktów zdrowia ma Vayne, ale to nie koniec, dobre użycie uzdrowienia, ale jednak umiera ostatecznie zarówno Nest, jak i Rablak.
O!
A w międzyczasie na górnej alei jest Sapcio razem z X-Play Play Gaming, gonią za Tiberem i umiera Nasus, a na midzie po raz kolejny w niezwykłym pojedynku Independent razem z Simonem obijają się wzajemnie. Jakież obrażenie, no i ten charm wreszcie odkopany, może to będzie zabójstwo, ale dla Kha'Zixa.
Charm trafiony. Zabrakło.
Liczyłem, że może Simon się teraz odgryzie pięknym to nadobne, no ale jednak te szpony, te szczypce Kha'Zixa zabijają lis, lisy bez najmniejszego mrugnięcia okiem.
Nie wiem, czy zauważyłeś, ale tam na dole jak walczyli, to Vayne dodżnęła ultimate Jinxa.
Tak jest.
Już nie wiem, fikołkę nazwijmy to.
Mhm.
To było świetne dla mnie. I wyczekała, w odpowiednim momencie użyła. I to bardzo, bardzo trzeba mieć dobry, dobry refleks przede wszystkim i umiejętności.
Tak jest. Postawili wszystko na jedną kartę. Udało się ugrać zadowalający wynik, bo zabili i Ravlaka, i Starka. Mm. Teraz jeszcze Ravlak po raz kolejny umiera. Widzimy, że Sapsza z dużymi problemami umiera również Fizz. Jeszcze próbuje rywalizować z oponentami X-Space Play Gaming, ale i Gangplank dokłada się do już sporej puli zabójstw Kha'Zixa. No i mamy dziewięć do trzech w rankingu zabójstw. Jest tutaj Simon ze swoim Ahri, ale może mieć problemy z tym, żeby pokonać mocnego Smite'a ze strony Cassiopei.
No, teleport Gangplanka całkowicie spóźniony, tak naprawdę użyłem, bo musiałem, bo drużyna mnie potrzebowała. No, czasami jednak się nie opłaca.
I patrz teraz dive na dolnej alei. Myślałem, że ten Solar Flare trafi bezbłędnie, ale jednak zabrakło minimalnie.
Uuu.
Jeszcze ta rakieta! Ale cztery punkty zdrowia.
Cztery życia.
Jak mawia popularny mem w internecie, o nie, cztery H P.
<laughs> O tak. W tym czasie Nasus napiera wieżę górną. Gangplank dopiero zmierza, bo oczywiście padł. I wieża padła. Pierwsza oczywiście dla golemów.
Tak, tak, dla zespołu WeAreTheGolems. Dodatkowo Nasus się zaczął stakuje. Jakież obrażenia, co tu się stało? O mój Boże, ta Ahri zniknęła momentalnie! Cały punkt zdrowia zaatakował Kha'Zix i zniknęła. Ravlak osamotniony na dolnej alei.
Tak samo znika jak Ahri.
Również umiera. Jeszcze jest Stark, no ale kolejne bełty, kolejne srebrne pociski lądują żeby wielkiej, lśniącej tarczy dzielnego obrońcy. Jeszcze ultimate ze strony Gangplanka. Ucieka zarówno Poppy, jak i Vayne.
Ale Fizz naciąga. Czy coś da radę zrobić. No. Ultimate został nagrany.
Nie trafiona ryba. Jeszcze próbowała kajtować swojego oponenta Vayne. Stracił bardzo dużo punktów zdrowia, no ale jeszcze odrobinę zabrakło.
No. Tutaj Kha'Zix naciąga, zobaczymy, czy się rzuci na ofiarę.
Na pewno. <laughs> Co do tego nie ma wątpliwości, ale nie trafił w swoim kół niestety.
Tutaj Cassiopeia jak zwykle.
Udało się jednak. <laughs> To co się dzieje.
Beczki. Beczki się nie połączyły niestety.
Mhm. No mało punktów zdrowia ma Gangplank, ale jednak uda mu się jakoś uciec z tej niekomfortowej sytuacji. A Derek w międzyczasie zajmie się golemami, a Nasus spokojnie powraca do zabijania kolejnych stworów. Ile on już ma staków? dwieście osiemnaście w piętnastej minucie meczu. No nie jest tak zły rezultat, ale sądzę, że mógłby mieć odrobinę więcej, gdyby nie miał właśnie między innymi tych dwóch śmierci na swoim koncie. Ale i tak jest okej.
No, jest okej, bardzo okej.
Zobaczymy. No, zaczyna być dominacja z golemów. Pierwsza wieża na górze padła, teraz do połowy druga. No tutaj zostaje złapany Haderek.
Haderek.
Fizz go męczy bardzo.
Goni już Simon. No ale to Sapcio, Sapcio zgarnia to zabójstwo. Faktycznie Fizz. Myślałem, że jednak może Ari się pokusi. Ale patrz, to jest na plecach. Już Independent goni, goni z tymi przeciwnikami. Jest to o, oczywiście Tiber z tym ultimatem stara się wytrzymać jak tylko dużo może. No ale nadlatuje już Kha'Zix. Zabija Ari. I jeszcze goni za Gangplankiem. Zabija również Gangplanka. Wow.
Bardzo dużo się działo. W międzyczasie na botomie Vayne razem z Poppy po prostu zmiażdżyła. Zmiażdżyli Rafla oraz Simon, Starka ponownie.
Że tak powiem, wycisnęli ich jak nieświeżą cytrynę.
Myślałem, że... <laughs> Myślałem, że jednak odwrócą szalę zwycięstwa na tym botomie w tej potyczce, ponieważ w początku wyglądało to bardzo dobrze dla golemów, jednak po chwili się to całkowicie odwróciło, ale potrafili na golemi wyjść zwycięsko na dwóch liniach, na górze i na dole.
Co w ogóle sądzisz o tym nowym przedmiocie League of Legends, tak? Duskblade of Draktharr na, na Kha'Zixie, który, który mamy. On nie jest odrobinę za mocny na takich postaciach właśnie jak Kha'Zix?
Ciężko mi powiedzieć, bo nie jestem aż takim dobrym znawcą tych przedmiotów. Ale możliwe, że jest O P. <laughs> Wykluczam tego. Zawsze nowe przedmioty są troszeczkę niezbalansowane, bo wiadomo, nie, nie wiadomo jak to profesjonalni gracze wykorzystają takie wszystkie aspekty. Ale świetne statystyki daje. Armor penetrację, basic ataki tam właśnie tego debuff aplikują. Że świetny item. Typowo dla takiego zabójcy, asasyna.
Mhm. O.
O, nie weszło Gangplankowi. <laughs>
<laughs>
To wcześniej wystrzelił.
mm. Patrz teraz na Sapcia z dużymi problemami, jest już Haderek, udaje zabić się krnąbrnego Fiza.
<laughs>
No i to może być niedobra sytuacja dla drużyny czerwonej. Widzimy, że z problemami Raflak umiera, on błyskawicznie zdetonowany. Gonią już za Simonem, z problemami, z problemami także Leona. Stark stara się ewakuować, ale jest on martwy. Jeszcze Nest goni jak tylko może za Simonem, złapany tym czarmem, ale nadlatuje już Kha'Zix, umiera. B złapana w niesamowitą pułapkę. Jest tu blisko jeszcze Kha'Zix.
Gangplank powinien jak najszybciej ruszyć tutaj, pomóc im.
Mm. Jest Gangplank, jest Gangplank.
Czy się uda?
Tylko czy... I jakże pięknie i finezyjnie dorwał swojego rywala.
A. <laughs>
Że tak powiem, order uśmiechu za to zagranie.
Na czacie pada X T.
Wyglądało to fajnie, naprawdę. Eleganckie zabójstwo ze strony Gangplanka. I powiem ci szczerze, że jeżeli miałbym wyróżnić jednego gracza drużyny niebieskiej, czerwonej, to właśnie byłby Gangplank. Sapcio zaskoczony, Sapcio martwy.
No.
Teraz jeszcze Tiver stara się pomęczyć swojego oponenta trochę.
Uuu.
No już dużo bije ten Nasus. Widzimy to
Zdecydowanie.
w punktach zdrowia Gangplanka, które błyskawicznie spływają od jednego uderzenia.
Jedno uderzenie prawie trzydzieści procent życia zabrało, to jest bardzo dużo. Tutaj Stark troszeczkę zabłądził.
Patrz teraz D P G razem z Haderkiem pognali ze Starkiem. I jest smok.
Raczej nie będzie kontestowany, jest zabezpieczony przez golemy, bez problemu.
Faktycznie, bo jest to tylko Leona, która raczej nie, nie może pozwolić sobie na to, żeby pokusić się o zabranie tego smoka.
O. Mordowała ultimate'a.
Musi się ewakuować. Patrz, już D P G goni ze swoim przeciwnikiem, jest także Haderek tu bardzo blisko. Może też doskoczyć Kha'Zix, który zabił już Jinx. Jest też Simon, doskonał ultimate ze strony Cassiopeii. Zobaczymy, co teraz wyczaruje. Mamy ultimate'a, mam, przepraszam, teleport ze strony Nasusa i ultimate od Fizza. Sapcio prawie zabił Haderka. Goni teraz za Starkiem D P G, czy ta Poppy dopnie swego przeznaczenia.
Tutaj Vayne przychodzi i czyści tak naprawdę tę całą potyczkę.
Czemu miałem komunikat, że Rift Herald zabił Rift Heralda? A, bo się pojawia Baron, przepraszam, okej.
<laughs> Ujmę to tak, emisariusze, dobrzy, dobrzy znawcy gier, gry.
Okay.
<laughs> Zawsze jest takie wytłumaczenie.
Nie, po prostu nie, nie spodziewałem się, że pojawia się, że on sam się zabił. Myślałem, że po prostu, że pojawia się Baron. Mm, Tiber umiera teraz od duetu Ahri z Gangplankiem.
Co jest bardzo agresywnie. Uuu, ładny kryt od Vayne. Vayne złapią.
Nec odskoczył, ale już nadciąga Stark, rozpędzony.
Świetny unik.
Niczym machina, goni z tymi przeciwnikami, jakieś obrażenia. Wpadł jeszcze w pułapkę Nec, ale co on robi z nimi? Co on wyprawia? Jaki rozstawia po kątach jednego i drugiego, co prawda jeszcze nadciąga Sapcio, ale doskonały unik i ta ryba nie znajdzie, ten rekin nie znajdzie swojego oprawcy, czy swojej ofiary.
O! Taka prowokacja przeciwnika, taniec taki w miejscu, że disrespect, bad manner tak zwany.
<laughs> Z emotkami, tak to jest. Kazik musi uciekać. jedenaście zabójstw już na koncie Kha'Zixa.
jedenaście jeden to jest naprawdę duży problem.
Simon z problemami. Ultimate od Gangplanka. Widzimy, że X-Space Play Gaming jest już w obwodzie, żeby w razie czego móc właśnie wesprzeć Ahri w ewentualnym ataku. Nadciąga już także Rabak, jest blisko Stark. Teraz pytanie, czy pognają na złamanie karku za rywalami.
Ahri tutaj miała szansę paść, tylko niestety
Ale patrz, co się dzieje przy Baronie tak w międzyczasie.
Tiber razem z Haderkiem kończą robić Barona Nashora. No i temu duetowi dzielnemu udaje się dokończyć dzieło zniszczenia.
Sniki, sniki.
W międzyczasie Stark umiera, z problemami teraz jeszcze jest Simon. Dużo obrażenia również powędrowało w jego ciało. No i Rablak też musi uznać wyższość rywali. Podwójne zabójstwo na koncie Vayne, która już może pochwalić się tym, że ma dwanaście zabójstw na swoim koncie, czyli dokładnie tyle samo ile Kha'Zix. No i nie wygląda to dobrze dla drużyny czerwonej, ponieważ zarówno Vayne, jak i Kha'Zix mają tyle zabójstw, co cała drużyna czerwona.
Niepokoi mnie, to bardzo niepokoi, że Sosnowiec jednak polegnie po raz drugi na tej bitwie. Mimo że próbuje za każdym razem. W tej grze na pewno im idzie znacznie lepiej niż tej pierwszej. Jest jakaś tam walka, jest chęć walki, ale same chęci niestety to nie wystarczają. Trzeba jeszcze mieć umiejętności, czy też farta.
Powiem, że w tysiąc czterysta dziesiątym mieliśmy bitwę o Grunwald, teraz mamy bitwę o Sosnowiec. <laughs> Zobaczymy, czy się uda ją wygrać.
Myślę, że golemy przejmą <laughs> władzę.
<laughs> We are the Golems.
Detronizują Sosnowiec. Może Sosnowiec przemienią na inne, jakieś takie lepszą nazwę. Oczywiście pozdrawiamy mieszkańców Sosnowca.
Ech, lubimy was, pamiętajcie. Cassiopeia gotowa do ataku, jakież obrażenia. Czy uda się przeżyć? Nie! Ta trucizna dokonała dzieła zniszczenia.
Ło!
Jeszcze ten Simon z problemami. Doskonały Petrifying Gaze ze strony Cassiopei. Jeszcze umierał Fizz od szpona Kha'Zixa. Gonią teraz za Starkiem. Stark również musi uznać wyższość tego agresywnego insekta. trzydzieste piąte zabójstwo na koncie drużyny niebieskiej. Kolejna, już szósta zniszczona wieżyczka.
Sosnowiec pod ciężkim oblężeniem. Pierwsza wieża na środkowej linii zaraz padnie. Pierwsze Ultimate Gangplanka zostało wezwane jako pomoc, powiedzmy jakaś tam. A to za mało. One jeszcze przeżyły. Inhibitor padł. Sosnowy, <laughs> sosnowski inhibitor. <laughs>
Ech, zaczyna się gubić w tym furia, ile.
To nam się gubić, ale Sosnowiec pada zdecydowanie.
Sosnowiec płonie. Mieszkańcy Sosnowca, powiedzcie nam, co widzicie w swoich oknach. Stark jeszcze próbuje bronić, ale jak widzimy i królowie nic tutaj nie wskórają, jeżeli idzie o obronę Sosnowca. Tiber na przedzie, ale agresywna inicjatywa ze strony Poppy. Widzimy, że starczy jeszcze odpowiedzieć, ale jest tutaj cały zespół, no prawie, poza Cassiopeją niebieski. Ale na czwórkę WeAreTheGolems byliby w stanie odpowiedzieć bardzo mocno.
Golemy nie odpuszczają, no stop trzymają gardę. Oddalają się, chcą chyba zakończyć ten mecz już w tym momencie. Jednak zdecydowali się przemieścić na kolejną linię, bezpieczną linię, zagrać to bezpiecznie.
Kolejna linia.
Że myślę, że nadal zwycięstwo już mają dawno, dawno w kieszeni. Ale wolą zagrać bezpiecznie, przedłużyć gierkę, pozwolić właśnie przeciwnikom.
I Rablak zdetonowany. Umiera błyskawicznie.
W międzyczasie jeszcze umarł Ahri, więc ta zamiana ról, zamiana linii niekoniecznie opłaciła się zawodnikom drużyny czerwonej.
Poppy tej raczej padnie.
I Gangplank też umiera.
Co to jest?
<laughs> Dwójka zawodników została zabita przez laser na punkcie odrodzenia. Druga wieżyczka przy Nexusie zostaje zniszczona. Jeszcze Starczy stara się coś tutaj zrobić. Użyty na nim bodajże był Exhaust.
Tak.
Umiera Fizz. Leona z problemami. Mało punktów wytrzymałości ma już Nexus. Zostaje zniszczony. G G, well played, dwa do zera w serii finałowej turnieju Ognistej Małpy.
Zdecydowanie G G.